Będzie na kole?
Na luzie.
Cholera! Kurwa, byś się zabił! Daj spróbować!
Pa, teraz.
<laughs> Daj spróbować. Ja przejadę cały, cały, cały parking.
Nie, bo tu łańcuch spadnie.
Dobra tam. Powiem tak, nawet jak się wywalę, to gorzej z motorem nie będzie.
No to jedzie, to jest. Nie przejmuj się.
Idzie, co?
No ja ci mówiłem.
Po patera. Biegnij obok normalnie. Chłopie, aż mnie, aż mnie boli ręka od, od manetki.
Daj ja teraz.
Czekaj jeszcze raz. Spodobało mi się. E, rondom dom!
Ej, patrzcie, czy auto nie jedzie.
A. I pioni!
Ja parking ładny.
Ma to moc.
Ej, żeś więcej przejechał niż ja na Suzuki na jeden.
Takie ładne, takie ładne wheelie, a teraz bym się tu zabił. Kurwa, on biega z tym, z tym motorem, masakra. Starczy. Nie wiem, czy nie przyhaczę.
Prawie się w tą audicę wbiłem. <laughs>
Widziałem. Ej, zrobisz mi zdjęcie przy komisariacie?
No pogrzało cię?
Dobra maszyna, co?
<laughs>
Oglądasz kanał? Nie. A jego?
To niedobrze. Wbijcie sobie na kanał Enduro Opa.
Okej.
Okej. Co wy z choinki, chłopaki, żeście się urwali, że nie znacie? Ja nie wiem.
To było dobre.
Co?
Dam suba.
No ale obiecujesz, będzie z dzwoneczkiem?
E, tak.
Dobra. Trzymam cię za słowo. Dzisiaj sprawdzę w statystykach, bo mam siedem subów. Jak będę miał ósmego, to znaczy, że dałeś.
No.
Dobra, dzięki. Dałeś już suba?
Nie mam telefonu przy sobie.
<laughs>
Jak będę w domu, to zasubuję.
Dobra, a jak się nazywa kanał?
E, Enduro Opa.
Tak jest.
Jak wymuszam.
Mam to. <laughs>
Pierwszy milion wyżebrałem, jak Lołek.
Pie, pie, pierwszy milion trzeba ukraść. <laughs>